W dzisiejszym filmie, jeśli wyjdę na minus ze skrzynki, piję jedną szklankę wody. No tak, wody i zaraz ktoś może napisać, ale Mateusz, przecież picie wody jest przyjemne. Co to za challenge? Tak? Co to za challenge? To zaraz zobaczymy, jak się będę czuł po dwudziestu litrach wody w przeciągu godziny. Asortyment jest, nie będę ukrywał. Sprawa dzisiaj jest prosta, ale też jedna rzecz jest taka... No jak oglądałeś ostatni filmik, to z tej też wszyscy jesteśmy na plusie, tylko kurde. Nie, dobra, to jeszcze nie jest aż tak... Ej nie, poczekajcie, nie wierzę w to. To pewnie wiesz, co się tam działo. No więc właśnie, jesteśmy na Hellcase'ie i słuchajcie, postanowiłem, że aby te filmy były grubsze, jednak sprzedam wszystkie swoje skiny, łącznie z Dragon Lorką, którą miałem, którą trafiłem w poprzednim odcinku, co pozwala mi na naprawdę grubą zabawę. O takim budżecie nawet nigdy pomarzyć nie mogłem. I zacznijmy, słuchajcie, od bitewki i w trakcie, jak ja będę budował bitewkę, tworzył, to przypominam, że kod Mateo na Hellcase'ie umożliwia ci dołączenie do konkursu na jakiegoś fajnego skina. Kurde, co my się tutaj w ogóle będziemy cykać? Słuchajcie, dajemy same najdroższe skrzyneczki już na start. Chociaż nie wiem, czy tak na grubo aż. Nie, na razie aż tak grubo to nie. Kod Mateo, siedemdziesiąt centów na start, na zabawę, za to możesz otworzyć naprawdę dużo skrzynek zupełnie za darmo. No i też dziesięć procent więcej do tego to sam wpłacisz. Więc to jest naprawdę fajny bonus, a raczej bonusy na, na zabawę. I strona też jest dla osób pełnoletnich, nie? Więc teraz słuchajcie, zobaczmy. Przypominam, jest to bitewka, którą jeśli przegram, jeśli wyjdę na minus z niej, no to będę musiał wypić szklankę wody. Pierwszą szklankę wody, ale widzę, że tutaj naprawdę póki co zostawiłem ich w tyle, ale co nie ma co osądzać przy takich skrzynkach, gdzie to jest chyba w ogóle moja najdroższa bitwa w życiu. Dosłownie to jest moja najdroższa bitwa w życiu. Ostatnio był konkurs na kosę, którą teraz widzicie zwycięzcę. Chyba wysłałem już tą kosę. Póki co tak naprawdę moje skiny już zwróciły wartość samej bitwy, więc mam nadzieję, że tak mi zostanie. No ten gościu niby tam trochę się zbliża do mnie, ale to nawet lepiej, gdyby oni teraz zdobywali lepsze skiny, to więcej pójdzie do mnie, nie? Bo kto ma najlepsze skiny, ten tutaj wygrywa. Ululululu, robi się niebezpiecznie, ale ja to... Nie no... To, co się ostatnio dzieje na tych filmach, to słuchajcie, przychodzi ludzkie pojęcie. Dlatego możecie pisać mi jakieś taktyki i tak dalej. I osoba, której taktyka się sprawdzi, to ja ciebie znajdę z tego komentarza i wyślę ci jakiegoś fajnego skina. Za to, że dzięki tobie będę miał lepsze skiny, bo się sprawdzi ta taktyka. No zobaczmy, co my tutaj w ogóle mamy. A W P, uspy, nawet mamy w StatTraku za osiemset dolarów A W P-kę. Kilka rękawiczek, oczywiście kosy też są. I wiecie co, ja na razie tego nie będę sprzedawał. Możliwe, że sobie coś wypłacimy zaraz na kolejny konkurs. Dalej mamy ogromny budżet tak naprawdę, więc przejdźmy teraz może do, kurde, do, to jakaś taka o, dziesięć luźniutkich skrzyneczek z eventu. O, niech nam się nalicza, prawda, waluta eventowa. E, to jest osiemset dolarów, przypominam. Okej, tutaj z tego co widzę jest kosa, jeśli dobrze, dobrze weszło. Tylko pytanie, czy to będzie aż... Jest, w ogóle jest plus. No w sumie dobra, dwadzieścia dolarów to jest jakieś sto złotych, nie? Około.
Zawsze to jest dwadzieścia dolarów na plus. Ogólnie nie ma co też mówić, bo cały czas się powtarzam, na razie to sprzedam. W takim wypadku najlepiej wypłacać skiny, grać tymi skinami i się bawić. Pamiętajcie, nikt nie wygrywa w nieskończoność, nie? Może w ogóle będzie tak, że ja tutaj pięćdziesiąt skrzynek z wodą mam i nie będę musiał w ogóle pić. I M Katowice dwa tysiące dwadzieścia pięć. Parę osób się mnie pytało, czy ja będę na I M-ie, czy nie. Słuchajcie, Kraków albo Katowice to jest drugi koniec Polski dla mnie. Ja, mieszkając na Podlasiu, to ja właśnie, nie było ostatnio filmu przez dwa dni, bo ja przez dwa dni zszedłem z bratem nad rzekę, aby y, mieć y, po prostu wodę do kąpieli i do picia, rozumiesz? To jest Podlasie. Ajajajajaj. Pierwszy minus w tym odcinku. Przypominam, że cztery takie szklaneczki i mamy już litry płynów. Pamiętajcie w ogóle, żeby pić wodę, ale nie trzydzieści litrów. Nie, nie, nie. Pierwsza szklanka poszła gładko, ale już coś czuję, że tutaj może być naprawdę ciężko. W dalszym ciągu szukamy skina na konkurs y, dla was, którego wypłacę, bo już wszystkie kosy, które miałem w zapasie, no to właśnie się z nich, że tak powiem, wyzbyłem się ich, więc teraz trzeba poszukać jakiejś nowej. I z chęcią otworzyłbym skrzynkę, której jeszcze nigdy nie otwierałem, a na pewno tutaj są takie skrzynki. O, to jest bardzo ciekawa skrzynka. Dużo osób w ogóle mi mówi, że ogólnie agenci i skrzynki, w których nie ma typowo skinów do C S A, no tutaj są agenci, że one oddają, nie? Zazwyczaj takie rady słyszałem, że to na bitwach jest taki game changer, ale zobaczmy. Też warto to przetestować, bo to nie jest jakaś droga skrzynka, więc może będziesz miał porównanie, czy warto coś takiego otwierać, czy nie, no bo nie każdy, mało osób w sumie otwiera tak drogie skrzynki jak ja, nie? Zdrowie wszystkich subskrybentów. Ej nie, szczerze to jest jakaś masakra, bo już druga szklanka mi w ogóle nie wchodzi, nie? Już po prostu się nie chce tego. Picie wody samo w sobie nie jest niczym wielkim, ale picie czegoś w nadmiarze, nie? Już, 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 już tak. Sprawdźmy. Skrzynka top. Otwieramy. Chyba w ogóle w przedostatnim odcinku mówiłem, że czasem warto potwierać więcej niż jedną skrzynkę, bo może być jeden skin, który nadrobi ci wszystkie pozostałe, nie? Dobra, wiecie co? Ja sobie te skiny, one są spoko, tylko no niestety skrzynka, jesteśmy z niej na minus. Zostawię je sobie do kontraktu. Nie zdzierżę tego. W ogóle zauważyłem taki glitch w mojej głowie, bo jak mam większy budżet, to od razu jestem skłonny, wiecie, dać na przykład kontrakt, że średni albo trudny, ale po co? Skoro możemy nawet, wiecie, być dziesięć procent bardziej na plus. I to też jest lepsze, nie musimy od razu tego powiększać razy trzydzieści czy tam razy dziesięć, nie? Dajmy sobie łatwy kontrakt na jeden kropka dwa. Ja mam w skinach sześćset pięćdziesiąt dwa dolary, mogę coś mieć od pięćset dwudziestu jeden do prawie ośmiuset, nie? Podpisujemy. Myślę, że tutaj moje szczęście mogłoby się już skończyć. Ej, dobra, mamy karambita, tylko ja mam już tak zgliczowany umysł, ja nie pamiętam, czy ja jestem teraz na plus, czy na minus, ale wydaje mi się, tak na osiemdziesiąt procent jestem przekonany, że na plus. Kontrakt znowu siadł, a zobaczcie, gdybym sobie dał na średni czy trudny, to po co? Po co tak ryzykować? Jak masz fajne skiny, wypłacaj, baw się. To ogólnie to ma być zabawa. Ale dobra, słuchajcie, ja tutaj nie jestem żadnym mentorem. Ta skrzynka w ogóle kosztowała dziewięćdziesiąt dolarów, nie?
To jest ta skrzyneczka. Dajmy sobie takich pięć. Prawdopodobnie no nie stanie się to drugi raz, ale jestem ciekaw w ogóle, co dropi z tej skrzynki, bo ja... Możliwe, że ja w ogóle tej skrzynki nie otwierałem, no. Bardzo możliwe to jest. Dajmy sobie jeszcze tutaj coś takiego. E, dajmy na dwóch graczy, słuchajcie. Nie ma co też ryzykować. Od razu zagrajmy sobie z botem. W ogóle nie wiem, czemu właśnie ja jeszcze tej skrzynki nie otwierałem. No coś takiego mi dropnęło i nie dałem jej z powrotem drugiej szansy. Dobra, ale zobaczmy. W dalszym ciągu droga bitewka. Na dwóch graczy, żeby było bezpieczniej. Chyba jak się gra tylko z jedną osobą, no to też jest potencjalnie mniejsza wygrana, nie? No bo dostaniesz skiny tylko jednej osoby, a nie na przykład trzech jeszcze. E, póki co w ogóle ja to przegrywam, ale być może teraz się to właśnie zmienia. Proszę bardzo, proszę bardzo. No, nie mogę się w ogóle doczekać waszych taktyk, nie? Bo no niektórzy grają na pewno dłużej na tych, na, na przykład na Hellcase'ie i mają swoje jakieś tam sprawdzone skrzyneczki. Ja gram dopiero niecały miesiąc. Kurde, no taka kosa? Poczekajcie, nie, ja dalej to wygrywam w sumie, ja dalej to wygrywam, więc, więc jest dobrze, jest, więc jest dobrze. To jest trzydzieści dolarów różnicy. O kurde, tutaj w ogóle co ja dropnąłem, dobra, ale go odstrzeliłem, tak naprawdę to są właśnie te skrzynki teraz lecą, z których ja miałem Dragon Lorkę, to są te e, właśnie Cobblestone, rzeczywiście. Z tego Cobblestone'a chyba jest jedyna skrzynka, z której można normalnie trafić Dragon Lorkę, ale no bardzo mocno go tutaj odcedziłem, oby nic takiego dobrego nie dostał. Chyba to nie jest jakiś skin ekstra. Mili Państwo, ile? sześćset, siedemset dolarów na plus? Coś takiego. Nie no, bitewki to jest tak naprawdę mój game changer, słuchajcie. To jest naprawdę mój game changer. Niecały jeden procent szans na to miałem, ale to jest dobra skrzynka, bo to jest ten prawdziwy cobblestone. Znaczy kurde, dobra, no nie mówię teraz obiektywnie, bo trafiłem raz najlepszego skina, ale generalnie to z tego co pamiętam, u innych youtuberów to była serio chamska skrzynka, nie? W sensie tam rzeczywiście w większości było się na minusie. Ale to mówimy o normalnych skrzynkach w C S ie, których nie opłaca się w ogóle w żaden sposób otwierać. Na takim Hellcase'ie, wiesz, masz, masz na przykład skrzynkę, w której na sto procent wydropisz kosę, nie? Masz chociażby tą pewność. Nie, myślę, że tutaj, słuchajcie, nie ma to też się kusić. Cieszę się, że mi się tak pofarciło, ale no. Właśnie, mamy jeszcze evencik. Zapomniałem o tym powiedzieć. Oczywiście są tutaj różne kategorie. To jest troszeczkę jak taki plac zabaw. O, masz sobie różne kategorie i możesz sobie robić co chcesz z tą walutą, którą zdobywasz właśnie otwierając te skrzyneczki z eventu. Ja też ich aż tak mnóstwo to nie pootwierałem, nie? Więc zobaczmy, co tutaj dostaniemy. Dobra, w tym momencie w ogóle dodałem te swoje tokeny do puli jakby konkursu, bo tu oczywiście jest tak, że mówiąc sobie te tokeny, bierzesz udział oczywiście w konkursach, nie? Dobra, wiecie co? Tak bardzo polubiłem te bitwy, że z chęcią zrobiłbym jeszcze ostatnią, więc właśnie, ja tworzę bitwę, a i zapomniałem przy ostatniej skrzyneczce, rzeczywiście byłem z tego cobblestone'a na minus, więc trzeba będzie za chwilę wypić troszeczkę wody. O, tu jest na przykład skrzyneczka z nożami, nie? I dajmy rzeczywiście na przykład, o, niech będzie taka skrzyneczka i dajmy to na czterech. No, ta skrzynka mnie najbardziej ciekawi, tylko mam nadzieję, że ona nie pójdzie jako pierwsza. Ją dodałem jako ostatnią. Ja w tym momencie piję wodę.
Ona chyba właśnie idzie jako pierwsza. I to jest słabe, dobra, ale wasze zdrówko. Teraz zdrówko wszystkich osób, które wpisały kod Mateo na Hellcase'ie. Oj, coś czuję, że tutaj już mogło się moje szczęście skończyć. By fajn... O! A jakie drogie w ogóle te rękawiczki. I co? Już jestem na prowadzeniu. I to bardzo w ogóle, jak ja ich odcedziłem przez te rękawiczki. Ty, ja nie mogę. Hmm. Ty, dobra, te bitwy to jest jakiś game changer. Ja tutaj niecały tysiąc dolarów. Patrzcie, co się dzieje w ogóle. Ale jaja. Dobra, ja tylko dopijam wodę. Dobrze, że nie muszę pić kolejnej szklanki. Dobra, ogólnie ile litr właśnie wypiłem? No i rzeczywiście jest nieprzyjemnie w tak krótkim czasie. Zobaczę tak naprawdę, czy mogę coś fajnego tutaj wypłacić. Albo wiecie co? To będzie niespodzianka. Na najbliższym odcinku pokażę wam, co jest do wygrania. Dzisiaj to na tyle. Mam nadzieję, że właśnie takie odcinki wam się podobają. Te bitwy dla mnie to jest po prostu coś niesamowitego. Ja chyba następny odcinek będę tylko bitwy kręcił. Także co, pamiętajcie proszę o kodzie promocyjnym Mateo. Bierzcie udział w konkursie. Do zobaczenia i na razie.